Witam widzowie, seria z Gyro jest jednak anulowana przez, przez koserów, którzy oczywiście mnie zabili, gdy nagrywałem drugą część. Mogę wam to udowodnić. I tutaj powinien być mój Gyro. Udało mi się lognąć, bo udało mi się lognąć, ale, ale, ale oczywiście, że głupi deweloperzy musieli dodać coś takiego, że każde lognięcie to jest minus trzydzieści trzy procent wasze, waszego yy, yy, dorośnięcia, czyli dwadzieścia sześć minut prawie na Gyro. Ba- bardzo dziękuję deweloperom, którzy mózgu nie mają. I teraz mam jeszcze log penalty. Nienawidzę po prostu deweloperów, że, że to dodali. Mogliby dodać log penalty, że brak breathów, brak abilities, a nie, że od razu minus trzydzieści trzy procent. M- mogliby dodać minus pięć procent, nie wiem. A nie, że od razu e, u, e, lognąłeś, to od razu stracisz cały progres twojej kreatury. Nienawidzę deweloperów za to. Jeżeli wy nienawidzicie de- nienawidzicie deweloperów Sonarii za to też, bo właściwie to jest wina deweloperów też, za to, że, że dodali tego log penalty, że aż tyle zabiera i przez to już seria się skończyła. Dziękuję. Dziękuję bardzo deweloperom, którzy mózgu nie mają. Papa. Jeszcze sobie później dorosnę Gyrudusa, ale nie na odcinkach. A więc pa. Dziękujcie deweloperom, nie mi.